Wam także, mam wiele przemyśleń co do, dotyczących e, tego czasu e, warszawskiego i myślę, że był bardzo, bardzo też taki obfity. Gdzieś tam, e, chociaż e, jakby największą e, taką e, rzecz przeżyłem właśnie w pierwszy dzień, e, kiedy przed Tiotem, kiedy mieliśmy spotkanie pastorów z Ricardo, z tym człowiekiem, który był głównym mówcą i który założył kościół ten siedemdziesięciotysięczny. I on opowiadał o tym, jak właśnie ten kościół powstawał. Jak on po- założył kościół od, e, razem ze swoją żoną i ze swoją rodziną. Założył kościół, który po trzydziestu latach ma siedemdziesiąt tysięcy. A, i to jest niesamowite. I wiecie, niesamowite w tym, co on przekazywał. Wiecie, nie przekazywał żadnej jakiejś cudownej wiedzy, jakichś cudownych objawień, jakichś, nie, ale to, co jakby charakteryzowało usługę jego i jego żony, to była, było to, że on wskazywał zawsze na Ducha Świętego, na Jezusa wskazywał, że to, to nie dlatego, że on jest taki cudowny, że oni są tacy cudowni, że, że po prostu no, robili, robili coś i w końcu no, Bóg nie miał jakby, no mówi, no cóż, no chłopie, no tak tyrasz i robisz, no to dobra, no muszę ci pobłogosławić, nie? I to mnie dotknęło właśnie, wiecie co, że, że właśnie, że to nie można zapracować, zasłużyć na Ducha Świętego, na Jego bliskość. I ja wyszedłem z tego spotkania rozjechany z tym, bo wiecie, zawsze coś robimy, robimy, żeby traktujemy Boga poważnie. Wierzę, że traktujemy Boga poważnie, że to nie jest jakiś tam dodatek do naszego życia, ale że to jest treść naszego życia. Ale to, co myślę, Rafał mówił, że potrafimy sobie bardzo mocno skomplikować nasze życie dobrymi jakimiś takimi naszymi pomysłami i dobrymi rzeczami, które, które były wszczepiane w nas od małego, nauczane, byliśmy nauczani i mamy pewne koncepcje i założenia, że tak Bóg działa, tak Bóg nie działa i w tym rośniemy i po prostu w tym się wychowujemy gdzieś i mamy takie, takie zrozumienie też, nie? I, e, i wiecie, ja po prostu na tym spotkaniu świadectwo, które on mówił, powiem wam to świadectwo, że e, przyjechał do pewnego miasta i miał spotkanie z pastorami, jest tam kilka tysięcy pastorów, była konferencja dla niego i w tym jednym mieście było tylko jeden kościół, który miał taką salę, że mógł pomieścić tych ludzi. No i on poprosił tego pastora, notabene, który w ogóle nie był zainteresowany Duchem Świętym, ani w ogóle za bardzo nie chciał na ten temat słuchać. No i on udostępnił ten kościół, a zrobił tę konferencję na te kilka tysięcy tych pastorów i za chwilę, na następny chyba dzień, czy następny tydzień miał spotkanie na stadionie, gdzie szesnaście tysięcy usługiwał do szesnastu tysięcy ludzi. I ten pastor przyszedł tam na ten stadion, był na tym stadionie i I nic się nie wydarzyło właśnie. Nic się nie wydarzyło na konferencji, nic się nie wydarzyło na tym spotkaniu. Ale kiedy przyszedł do kościoła, kiedy miał spotkanie ze swoim kościołem, kiedy otworzył Biblię, mówi, w ten czas Duch Święty w potężny sposób zstąpił i po prostu cały kościół leżał, po prostu powalił cały kościół. I to był ten moment, przełom w życiu tego pastora, że on za rok czasu zapełnił ten szesnastotysięczny stadion ludźmi, którzy przyszli go słuchać i on usługiwał tam w mocy Ducha Świętego. I do czego ja zostałem zachęcony i chcę też nas wszystkich zachęcić, że wiecie, że bardzo często mamy taką podwójną, taką nie, nie nomenklaturę, ale podwójne takie dno w tym, co robimy, że z jednej strony mamy świadomość, pragniemy Boga coraz więcej do naszego życia, chcemy Go więcej, pragniemy Go więcej i gdzieś staramy się Go znaleźć w Słowie Bożym, staramy się Go znaleźć w modlitwie, staramy się Go znaleźć w różnych rzeczach. Ale wiecie, co mnie naprawdę tak mocno uderzyło? To, że staramy się Go znaleźć po to, żeby coś otrzymać. Że staramy się Go znaleźć po to, żeby właśnie, żeby być używanym, żeby mieć coś tam, żeby... I tak gdzieś ucieka nam, ucieka nam sedno tego wszystkiego, że tu nie chodzi tak naprawdę o dary, czy o to, żeby być używanym, ale chodzi o osobę, do której przychodzimy. Chodzi o bliskość Chrystusa, chodzi o bliskość z Duchem Świętym. I to jest ta różnica, która, wiecie, ona jest głęboko skrywana na dnie serca i musimy się dobrze zastanowić, czy te rzeczy, które robimy, one są naprawdę w szczerości serca, żeby poznać Ducha Świętego, żeby poznać Jezusa, Jego bliskość, Jego serce, to, o co żeśmy pościli w zeszłym roku, czy po to, chociaż my mówimy, że nie, ale po to, żeby właśnie doświadczyć i być używanym przez Niego. Ja pragnę być używanym, słuchajcie, przez Niego. I myślę, że każdy z nas pragnie. Ale myślę, że, że kolejność tego jest właśnie troszkę właśnie zupełnie inna. To tak jak Jezus powołał swoich apostołów, pierwszych uczniów i powiedział, pójdźcie za mną, a zrobię was rybakami ludzi. I tak naprawdę chodzi o to, żeby pójść za Chrystusem, poznać Chrystusa, doświadczyć Go w swoim życiu, żebyśmy mogli później żyć i być używani przez Niego. Bo jest rzeczą niemożliwą, słuchajcie, że jeżeli poznamy serce Chrystusa, poznamy Ducha Świętego i będziemy z Nim w tej intymności i bliskości, że będziemy bezużyteczni, że On nas nie użyje, że On nie będzie chciał użyć ciebie i mnie do tego, aby przynieść błogosławieństwo do życia innych właśnie, żeby wydobyć to, co najlepsze z drugiej osoby, żeby przekazać to, co najlepsze dla drugiej osoby. Wiecie, i to jest to, co To, co bardzo mocno nieraz właśnie komplikujemy, że chcemy jakby jednego bez drugiego. Nie da się tak. Nie da się jednego bez drugiego po prostu. My potrzebujemy bliskości Ducha Świętego, potrzebujemy bliskości Jezusa jak wody. I wiem, że to jest też moment też dla naszego Kościoła po prostu na zmiany, na po prostu takie, wiecie, naprawdę zanurzenie się w Duchu Świętym. Nie, wiecie, po prostu już teraz, że będziemy robić jakieś, nie wiem, wydarzenia, żeby otrzymać dary Ducha Świętego, ale żeby poznać Ducha Świętego, żeby poznać serce Jezusa. I tego się nie zrobi, wiecie, na konferencjach, to co Marta powiedziała, ale to się zrobi właśnie spędzając czas z Nim. To, co Przemek powiedział, dziesięć godzin, osiem godzin sam na sam z Bogiem. Że to przemienia nasze życie, to zmienia nas, to sprawia, że jeszcze bardziej pragniemy Go. To jest, wiecie, dziwne, że im więcej przebywasz z Bogiem, tym więcej Go pragniesz. Tym chcesz Go doświadczać głębiej i głębiej. I wiecie, możemy się bawić w Kościół i całe życie przeżyć i wiecie, rozdzielając włos na cztery, rozkminiając wszystko, zrozumie, rozum, próbując to zrozumieć. I tak możemy całe życie przejść i nie mieć radości ze zbawienia, nie mieć radości z bycia w jedności z Chrystusem. Naprawdę radości, bo Bóg jest Bogiem radości. To, co dzisiaj czytałem na początku w Psalmie trzydziestym drugim i trzydziestym trzecim, że błogosławiony jest ten, komu grzech wybaczono. Ale to jest skutkiem wybaczenia tego grzechu jest radość. Jest radość i dziękczynienie. Radość i dziękczynienie jest. Wiecie, to nie jest rozdzielanie włosa na cztery, ale to jest radość i dziękczynienie. To jest po prostu cieszenie się i świadomość tego, że mogę być błogosławieństwem dla kogoś innego. To jest to, co możemy czytać w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale i dwunastym wierszu, że cokolwiek bym chciał, aby mi czyniono, to ja mam zacząć czynić ludziom. I wiecie, cała jakby sprawa też polega na tym, że to my patrzymy na, na Pana Boga przez pryzmat naszego zrozumienia i patrzymy na to przez pryzmat naszych doświadczeń. I takie moje doświadczenie, które, wiecie, pojechałem o kuli na tę konferencję, niesamowite dzieci, niesamowite rzeczy działy i wróciłem z kulą. Nie dlatego, że Bóg nie działał, ale dlatego, że ukułem sobie w swojej głowie pewien schemat. Po prostu ukułem sobie w swojej głowie pewne, pewne myśli, które po prostu sprawiły, że wróciłem z kulą, nie bez. Wiecie, bo wytłumaczyłem sobie, a ja tam nie potrzebuję, naprawdę to się zrośnie wszystko, to się odbuduje, to tam po prostu, nie? Tak, tylko to się może odbudowywać pół roku, a może się odbudować tak.
I po prostu w swoim głupocie, w swojej głupocie, w swojej głupocie po prostu jakby zamknąłem się na Boże działanie. Myśląc, że to jest, no to po prostu, że to jest dobre myślenie. Ale to było najgłupsze, jakie mogłem wymyślić myślenie. To było, to było coś najgłupszego, co mogłem zrobić, bo nie doświadczyłem Bożego przełomu w swoim życiu, nie doświadczyłem uzdrowienia. I wiecie, wiele rzeczy jest takim w życiu naszym, że my zakładamy, patrzymy to tak przez pryzmat naszego zrozumienia, nas. Patrzymy przez pryzmat nasz na Boga. I to sprawia, że nie potrafimy przyjąć rzeczy, które Bóg ma dla nas. Wiecie, że Bóg ma dla nas wiele rzeczy, wspaniałych rzeczy, ale to od ciebie i ode mnie tak naprawdę zależy, czy ja je wezmę te rzeczy. To jest to, że na konferencji tej w Częstochowie, kiedy mówiliśmy o uzdrowieniach i, i o proroctwie, właśnie to, to, co, to było niesamowite, że naprawdę to nie jest nic wielkiego, ale to nie jest też coś takiego, co cię wymaga od ciebie jakiejś nie wiadomo postawy, jakichś rzeczy. Wiecie, że pokora, pokora to jest to, co mówi, że, że On jest najważniejszy. Ja tu, ja tu nic nie znaczę. Ja tylko mogę być narzędziem w Jego ręku. I, i to jest, to jest niesamowite. Wiecie, że żeby być używanym, nie musisz nic na to, znaczy inaczej, nie jesteś w stanie zasłużyć na to, żeby być używanym. I z reguły, wiecie, pamiętam, jak dorastałem w kościele, jakie było oburzenie, kiedy ludzie, którzy byli najbardziej większymi grzesznikami w kościele, e, że Bóg ich używał. I to było niezrozumiałe. No jak może człowiek takiego, jak Bóg może taką, taką siostrę użyć? Jak Bóg może takiego brata użyć? Przecież oni żyją nie tak, jakbyśmy chcieli, nie? Nie tak, jak czytamy w Słowie Bożym, nie? A jednak Bóg ich używał. A jednak Bóg przez nich przekazywał Słowo. A jednak Bóg przez nich uzdrawiał ludzi. Bo to nie możemy zapracować na to. Co nie znaczy, że mamy dziadowskie życie prowadzić, słuchajcie. To nie jest to, że dziadowskie życie możemy prowadzić. Bo jeżeli kochamy Boga, to nie będziemy prowadzić dziadowskiego życia. Będziemy się starać, aby nasze życie było coraz bardziej lepsze, aby przez nasze życie ludzie byli ubłogosławieni i błogosławieni. I to, co dzisiaj, o czym dzisiaj chciałbym tak wspomnieć, to jest to, że dzisiaj ludzie, którzy żyją inaczej niż ja myślę, że postępują inaczej niż ja myślę, że są, jak byśmy to powiedzieli, pomijani, omijani, a nikt z nimi nie chce za bardzo mieć do czynienia. I to się dzieje w świecie, nie? Ale to samo się dzieje w Kościele. To samo się dzieje w Kościele, że ludzie trudni, którzy po prostu sprawiają kłopoty, z którymi się nieraz trudno dogadać, z którymi po prostu nie rozumiemy ich.
Że są e, autowani, że omijamy ich, że nie jesteśmy w stanie e, okazać im miłości. Czy zgadzacie się ze mną z tym, że tak jest? Ja widzę to. Serce mnie boli, po prostu, że tak jest. Serce mnie boli, że bardzo często ja nie umiem okazać miłości. Wiecie, to są, to są rzeczy, nad którymi możemy się pochylić jako Kościół, ale też możemy po prostu je zbagatelizować i powiedzieć, no sami są winni, tak żyją, coś tam, nie chcą się zmieniać, nie chcą iść. Wiecie, możemy milion znaleźć wymówek na to, że, że tacy ludzie właśnie zasługują na to, co, co mają, nie? Ale ja tak nie czytam w Słowie Bożym. Wiecie, kiedy patrzę na czternasty rozdział listu do Rzymian i pierwszy, i pierwszy wiersz, który mówi tak. A tego, kto jest słaby w wierze, przyjmujcie. Lecz nie po to, aby sprzeczać się wokół spornych kwestii. Nie po to mam przyjąć brata i siostrę, żeby konfrontować z nimi jego zrozumienie Boga, jego zrozumienie Biblii i, i po prostu, po prostu się z nim tołkować, przekomarzać, udowadniać. Bo tak naprawdę, słuchajcie, kto jest tym, który przekonuje nas? My wiemy o tym. Nie? Bo, bo tak w Słowie Bożym pisze, że Duch Święty wprowadza nas w prawdę. Ale my bardzo chcemy, bardzo chcemy często być tym Duchem Świętym. To my chcemy wprowadzać ludzi w prawdę. To my chcemy robić za Ducha Świętego. To my chcemy robić za Ducha Świętego i chcemy ludzi wprowadzać. Ale tak naprawdę my mamy mówić prawdę Słowa Bożego, ale to Duch Święty wprowadza ludzi w poznanie. To, to Duch Święty doprowadza ludzi do miejsca, do którego dadzą się doprowadzić, słuchajcie. Do którego dadzą się doprowadzić ludzie. I nie my decydujemy o tym, nie my jesteśmy tymi, którzy oceniają sługę, bo Bóg jest wielki i ma moc zmienić życie każdego człowieka. Ma moc dotknąć się życia każdego człowieka i je zmienić. On nie jest za słaby. On nie jest za słaby, ale tak nas kocha, że nie, też nie zrobi nic przeciwko drugiemu człowiekowi. Że jeżeli nie robi tego wobec mnie i nie zmusza mnie do czegokolwiek, to my jako e, ludzie też nie możemy zmuszać kogoś do, do robienia czegoś. Pomijam tutaj rzeczy, które dotyczą grzechu. Słuchajcie, nie mówimy o grzechu, bo grzech jest jasny. Słowo Boże wyraźnie mówi, grzech jest grzechem i tutaj nie możemy być tolerancyjni dla grzechu. Jeżeli grzeszysz, to grzeszysz, to musisz jakby ponieść konsekwencje i odpowiednio Kościół musi zareagować na grzech. Ale wiele rzeczy w naszym życiu nie jest grzechem.
Nie jest grzechem. I chodzi o te rzeczy, które nie są grzechem, a które my próbujemy w różny sposób właśnie omijać tych ludzi, którzy są trudni po prostu. Po prostu są trudni. piętnasty rozdział listu do Rzymian zaczyna się takim słowem. A tak my, którzy jesteśmy mocni, powinniśmy znosić słabości słabych, a nie szukać tego, co nam się podoba. Dlatego każdy z nas niech szuka tego, co podoba się bliźniemu, dla dobra ku zbudowaniu. Ponieważ Chrystus nie szukał tego, co mu się podobało, ale jak jest napisane, urągania urągających Tobie spadły na mnie. A więc całe nasze chrześcijaństwo, całe nasze chrześcijaństwo nie polega na tym, że robimy to, co chcemy, ale polega na tym, że robimy to, co, to, co trzeba, to, co czytamy. I to, co Rafał mówił w świadectwie, to jest właśnie wychodzenie naprzeciw, wychodzenie naprzeciw do ludzi. Po prostu szukania dobra, szukania dobra ludzi, a nie omijania ludzi. Nie, nie jakby pomijania tych ludzi, ale wychodzenia naprzeciw, szukania dobra. Po prostu i właśnie w ten czas, kiedy widzisz, że ten, ta osoba cię denerwuje, że ta osoba coś z tobą jakby nie do końca się może dogadać, to jest to miejsce, o które warto się modlić i trzeba się modlić, aby Bóg pokazał serce dla tej osoby, abyśmy mogli być tymi, którzy wnoszą błogosławieństwo do życia tej osoby, która jest trudna dla mnie. Wiecie, łatwo się przebywa z tymi, którzy są mili i fajni, ale wiecie, Kościół jest przeznaczony też dla tych, którzy są trudni. I oni muszą znaleźć tu miejsce, w którym też będą kochani. Jeżeli Kościół nie potrafi kochać, nie potrafimy kochać siebie, to znaczy, że też jesteśmy słabi w tym wszystkim. I, po, i potrzebujemy Ducha Świętego, abyśmy mogli się zmienić, abyśmy mogli właśnie szukać dobra tych, którzy, którzy są słabi. Jeżeli się uważa za mocnego, za mocną, to zachęcam nas do tego, abyśmy właśnie modlili się o to, komu możemy pomóc, e, którzy wydają nam się słabi, którzy nie robią tak, jak my byśmy chcieli, nie zachowują się, nie robią wielu innych rzeczy. Jak możemy być dla nich głosem od, od nieba? Jak możemy pomóc im? Wiecie, aby oni mogli doświadczyć tej miłości, którą ty doświadczasz. Wiecie, myślę, że to jest dzisiaj wyzwanie dla nas. Chciałbym zostawić nas tym wyzwaniem, że ludzie potrzebują miłości, ale ty również potrzebujesz miłości. Ty się rozwijasz dzięki miłości i ludzie potrzebują doświadczyć też miłości, żeby mogli się rozwijać i czuć się, czuć się dobrze w Kościele.
To znaczy, że często będę robił rzeczy, które nie to, że mi się podobają, ale które będą wymagały takiego właśnie robienia czegoś, co wiem, że jest błogosławieństwem dla innych. Będzie błogosławieństwem dla innych i przyniesie błogosławieństwo dla mnie. Bo to do-, zmienia nasz charakter, to sprawia, że stajemy się podobni do Chrystusa. Bo Chrystus nie poszedł, wiecie, na krzyż biegiem, ale modlił się, przy, o ile to jest możliwe, Panie, odsuń ode mnie. Ojcze, odsuń ode mnie ten kielich. Ale on wiedział, że ten kielich jest przeznaczony dla niego, że krzyż jest przeznaczony dla niego i po to przyszedł. I my dzisiaj jesteśmy też po to, żeby też nieść krzyż. Żeby nieść krzyż po prostu, aby być błogosławieństwem dla innych. Ale wiecie, póki nie zakotwiczymy się w Bożej miłości, to zawsze to będzie trudne dla nas. I to będzie coś, co nie będzie błogosławieństwem dla twojego życia. Dlatego fundamentem do tego, żeby być błogosławieństwem dla kogo, musisz poświęcić swój czas, aby doświadczyć Bożej miłości i z Bożej miłości usługiwać innym. Nie na skróty. Nie, że będę usługiwał teraz, bo, bo pastor tak powiedział, bo w Biblii tak pisze, ale będę usługiwał dlatego, że kocham Chrystusa. Dlatego, że doświadczam Jego miłości i z Jego miłości płynie moja siła i moc do tego, żeby właśnie kochać innych. Kochać tych innych w Boży sposób. I zachęcam nas do tego, myślę, że padło dzisiaj tutaj wiele takich właśnie słów zachęcających do budowania tej więzi z Chrystusem, do budowania więzi z Duchem Świętym, bo to sprawia, że dopiero stajemy się owocni. To sprawia, że po prostu możemy usługiwać w duchu miłości i po prostu być błogosławieństwem dla tych, którzy są wokół nas. Amen. Niech nas Pan Jezus Chrystus błogosławi w tym. Chciałbym, żebyśmy przyszli przed Boże oblicze, żeby Bóg zmieniał nas w tej, w tej, żeby przekonywał nas o tym, co jest właściwe, co nie jest właściwe, żeby tak jak On wprowadza w prawdę, żebyśmy byli otwarci na to, żebyśmy nie upierali się przy naszych prawdach, ale dali szansę dla Ducha Świętego. Ojcze, tak dziękuję Ci, że Panie, to Ty nas ukochałeś, Panie, to Ty z nas odnalazłeś, Panie, to Ty nas znalazłeś, Ty, Panie, Panie, tak nas ukochałeś, że chcesz z nami spędzić wieczność, Panie. Ja tak dziękuję Ci za ten przywilej, łaskę. Ja dziękuję, że też, Panie, nie obróciłeś się od nas, kiedy my obróciliśmy się od Ciebie, ale, Panie, że w Jezusie Chrystusie otworzyłeś nam drogę do Ciebie, Ojcze. Drogę do Ciebie, do zbawienia, do życia wiecznego. Panie, jestem wdzięczny Tobie za Jezusa Chrystusa, który teraz siedzi po prawicy Twojej, Panie, który spogląda dzisiaj na ziemię, Panie, ale który odchodząc nie zostawił nas samych, ale, Panie, zostawił nam swojego Ducha Świętego. Panie, który bierze z Jego pełni, abyśmy my mogli doświadczyć, Panie, Mądrości, Panie, doświadczyć mocy, Panie, bliskości. Panie, my modlimy się dzisiaj o bliskość Ducha Świętego, o bliskość, Panie. Halleluja. Abyśmy mogli naprawdę doświadczać Twojej miłości, Panie, i w Twojej miłości, w mocy, Panie, Twojej miłości móc, Panie, iść przez ten świat, nieść radość i cieszyć się ze zbawienia, Panie. Tobie niech będzie chwała i cześć we wszystkim, Panie. Amen. Halleluja.